Wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku z gameplaya. Znaczy gameplaya to jeszcze nie, ponieważ zrobimy sobie FUT Draft, gdyż mamy piętnaście tysięcy w lewym górnym rogu. Musicie to zalajkować i, i zasubskrybować, gdyż no yy, po prostu poprosiłbym was o to, bo piętnaście coinsów no to nie jest taka mała kwota, także no to lecimy. Dobra, wybieram formację. Mamy trzy, cztery, dwa, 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 trzy, cztery, dwa, jeden, cztery, pięć, jeden ofensywnie, pięć, trzy, dwa i cztery, trzy, jeden, dwa. Myślę, że wybierzemy tą ostatnią formację, gdyż wygląda fajnie, solidnie. Także bierzemy. I mamy Messiego Hero na początek, bardzo fajna karta. Potem mamy Neymara dziewięćdziesiąt trzy overall, też bardzo fajnie. Tutaj myślę, że sobie weźmiemy Illarramendiego. Illarramendiego. Dalej. Chani. Carvajal. Tutaj bez różnicy w sumie. I na bramkę. No Neuer. Neuer. Dobra. Tutaj myślę, że sobie weźmiemy tego Martineza. Tutaj Jefferson. Myślę, że Bruno. Tutaj Rico. I, i, i Marcelo. Także idziemy dalej. Na bramce Lux. Środkowa obrona Varane. Z, z, z. Dobra, no to na środkowej obronie będzie grać Martinez. Dobra, prawa obrona Aurier. A damy sobie tutaj oczywiście Carvajala. Lewa obrona mamy kogo? Siqueira. Ale my zamienimy go sobie na Marcelo. Dobra. Okej. Okej, dobra. Na S P. Pastore myślę. Tutaj Pardo. Henderson. Felipe. Felipe musi być. Hmm. Jackson. I Dybala. Dobra. Zaraz to jakoś sensownie tutaj postaram się poukładać. Yy, to tak. Tutaj będzie Bruno.
I myślę, że Neymar będzie w... Myślę, że Neymar będzie wchodził za Felipe Andersona i Messi będzie wchodził za Paulo Dybalem. Tak. Także te dwie karty będą wchodziły. Także y, jeszcze wybierzmy sobie menadżera. Weźmiemy sobie tutaj Chico Floresa. Także podsumowanie F U T Draft. Więc okej, to było przedstawienie składu. Także y, myślę, że gameplay pojawi się już jutro. Nagram coś dla was bardzo fajnego. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej tego y, draftu i sezonów lub gameplaya, a także tradingu, jeżeli chcecie więcej. Także zapraszam was wszystkich do lajkowania, więc ja w tym momencie z wami się żegnam. I może wbijemy pięć łapek w górę, pojawi się kolejny odcinek z F U T Draftu, także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do lajkowania, skomentowania i subskrybowania. Także ja w tym momencie z wami się żegnam. Trzymajcie się, na razie.